Wystarczy ładowarka od telefonu komórkowego, a będziesz mieć najlepszą cyfrową antenę. Jak widzisz, mój telewizor nie odbiera żadnego kanału. Nie mam kablówki ani anteny satelitarnej. Dzięki starej ładowarce do telefonu możesz odbierać wszystkie kanały bez problemu. Zobacz, jak to zrobić. Na początek przygotuj starą ładowarkę od telefonu. Nożyczkami odetnij końcówkę z wtyczką. Nie będzie potrzebna. Następnie zdejmij zewnętrzną izolację kabla, tak jak pokazuję. W środku znajdziesz kilka przewodów. Oczyść ich końcówki, by odsłonić miedziane druciki. Teraz przyda Ci się kabel antenowy. Zdejmij z niego białą osłonę, aby odsłonić miedziany rdzeń. Teraz musisz podłączyć część od ładowarki. Jeden z przewodów przymocuj do miedzianego rdzenia, a drugi do oplotu. Po połączeniu obu części dokładnie owiń wszystko taśmą izolacyjną. Następnie przymocuj złącze antenowe. Załóż je na drugi koniec kabla i dobrze dokręć. Na koniec podłącz wtyczkę kabla koncentrycznego do gniazda antenowego w telewizorze i sprawdź odbiór kanałów. Jak widzisz, sygnał jest odbierany idealnie. Zdradzę Ci, dlaczego trzymam kamienie w butelce. Do tego triku wystarczy plastikowa butelka i kamienie. Na środku butelki zrób otwór. Narysuj średniej wielkości prostokąt markerem, a następnie wytnij go nożyczkami lub nożem. Kolejnym krokiem jest wykonanie mniejszego otworu w tylnej części butelki. Rozgrzej palnik i delikatnie przyłóż go do butelki, aby zrobić dziurę. Teraz wrzuć kamienie do środka przez wycięty otwór, ale nie przesadzaj z ilością, aby nie wypadły. Większość osób nie wie, że dzięki temu mogą mieć szybszy internet za darmo. Mniejszy otwór umożliwia zawieszenie butelki w wyższym miejscu w domu, gdzie zazwyczaj jest lepszy zasięg. Ten trik jest idealny dla osób mieszkających na wsi lub na obrzeżach miasta, gdzie sygnał jest słabszy. Dla wzmocnienia efektu, kiedy udostępniasz internet z telefonu, możesz włożyć go do butelki. Zawarte w kamieniach bazalt i granit sprawiają, że sygnał jest lepszy. Powiedz to zdanie, a telemarketerzy przestaną do ciebie dzwonić. Pokażę ci, jak pozbyć się natrętnego telemarketera. Jeszcze nigdy wcześniej osoba dzwoniąca nie chciała się tak szybko rozłączyć. Telemarketing bywa uciążliwy, zwłaszcza gdy telemarketerzy dzwonią wielokrotnie, mimo braku naszego zainteresowania. Warto wiedzieć, że każda firma przed kontaktem telefonicznym z ofertą musi uzyskać naszą wyraźną zgodę. Bez niej próba przedstawienia oferty jest niedozwolona. Niestety, bywa, że zgoda na kontakt telefoniczny jest ukryta w dokumentach, które podpisujemy na przykład przy zapisach do newslettera lub zakupach online. Gdy już dojdzie do niechcianego kontaktu, warto znać skuteczne sposoby na zakończenie rozmowy.
Wystarczy stanowczo przekazać, że nie jestem zainteresowany ofertą, proszę o usunięcie mojego numeru z państwa bazy danych i żądam zaprzestania kontaktu ze mną. Telemarketerów warto zapytać, skąd posiadają nasz numer. Jeśli został on pozyskany z zewnętrznych źródeł, firma powinna nas o tym poinformować, podając także swoją siedzibę, adres i cel przetwarzania danych. Można też na początku rozmowy przekazać, że nagrywam całą rozmowę i w związku z przepisami RODO proszę o natychmiastowe zaprzestanie kontaktu ze mną. Jeżeli się tak nie stanie, to całe nagranie mogę wykorzystać w sądzie. Świadomość praw konsumenta i znajomość sposobów na skuteczne zakończenie rozmowy mogą pomóc chronić naszą prywatność. Współcześnie, gdy dane osobowe są łatwo dostępne, umiejętność obrony przed niechcianymi połączeniami telefonicznymi staje się coraz bardziej istotna. Większość osób nie wie, że dzięki puszce z tuńczyka mogą oglądać wszystkie kanały telewizyjne świata. Wystarczy jedna puszka i kabel antenowy. Otwórz puszkę. Zawartość wyłóż do naczynia i zostaw na kolację czy obiad. Nie będziemy jej potrzebować. Oderwij wieczko puszki. W pustej puszce na środku zrób otwór. Przełóż złączkę do kabla antenowego. Jeśli zrobiłeś za duży otwór, użyj kleju na gorąco, aby przymocować ją do puszki. Przygotuj około 10 cm kabla antenowego. Z połowy kabla usuń izolację, oplot, folię i dielektryk. Zostawiamy tylko przewód wewnętrzny. Z drugiego końca zostawiamy około 2 cm przewodu. Nałóż na niego końcówkę złączki. Weź puszkę dowolnego napoju, wlej go do szklanki, z puszki odczep zawleczkę. To jej potrzebujemy, żeby oglądać telewizję. Zamocuj na niej drugi koniec kabla antenowego. Teraz przygotuj kabel antenowy. Natnij i delikatnie usuń zewnętrzną izolację. Odchyl oplot i ekran. Usuń dielektryk. Nałóż złączkę. Tak samo zrób na drugim końcu kabla. Kabel z zawleczką od puszki przymocuj wewnątrz naczynia. To będzie nasza antena. Z drugiej strony naczynia przykręć końcówkę kabla antenowego. Na jego końcu zamocuj wtyczkę do anteny. I gotowe. Wystarczy podłączyć do telewizora i oglądać dowolne kanały. Odpowiednio ustawiona pozwoli na oglądanie wszystkich kanałów.
Włóż zwykłą słomkę do telefonu. To trik, z którego korzystają serwisy elektroniczne. Dzięki niemu stary telefon zacznie działać lepiej. Na początek przygotuj plastikową butelkę po napoju i odetnij jej górną część z zakrętką. Teraz zajmij się nakrętką. Zrób w niej otwór. Możesz do tego użyć zapalniczki i śrubokręta lub lutownicy. Następnie wsuń słomkę tak, by wystawała po obu stronach, a następnie uszczelnij klejem na gorąco, dokładnie oklejając miejsce styku. Poczekaj, aż klej wyschnie. Tak wykonana końcówka pasuje do każdego domowego odkurzacza. Standardowe końcówki są zbyt duże, by dokładnie wyczyścić telefon. Wystarczy założyć tę zrobioną z butelki i słomki. Jest bardzo precyzyjna, więc idealnie nadaje się do czyszczenia elektroniki, np. telefonów, w których gromadzi się kurz. Zanieczyszczona stacja ładowania może działać gorzej, a dzięki temu trikowi łatwo usuniesz piasek i pył. Wystarczy wsunąć słomkę do telefonu i włączyć odkurzacz. Nagromadzony kurz zniknie w kilka sekund. Tak samo można oczyścić otwory na słuchawki czy głośniki. Te urządzenia elektryczne zużywają prąd nawet gdy są wyłączone, dlatego twoje rachunki za prąd rosną. Są sprzęty, które jeśli tylko są podłączone do gniazdka, pobierają energię elektryczną. Sprawdź, czy też masz takie urządzenia. Niektórzy myślą, że nie ma nic w tym złego. Zmartwię cię. Bardzo dużo urządzeń, mimo tego, że są wyłączone, i tak zużywają prąd. Pierwszym urządzeniem jest zmywarka. Spójrz, cały czas się świeci. Piekarnik cały czas wyświetla godzinę. Przez to te sprzęty zużywają parę złotych w skali kilku miesięcy, ale w ciągu roku może to być nawet kilkadziesiąt złotych. Drukarka również, mimo tego, że nie jest włączona, zużywa prąd na tak zwanym czuwaniu. Na pewno słyszałeś, że nie zostawia się podłączonych kabli do gniazdka. To prawda. Nawet jeśli nie ładujesz żadnego urządzenia, przez kabel cały czas przechodzi prąd. Nie korzystaj z przedłużaczy bez opcji włącz-wyłącz. Urządzenia na takim przedłużaczu bez przerwy zużywają prąd. To samo dotyczy płyty indukcyjnej w trybie czuwania. Czerwona dioda się świeci. Pokazuje, że płyta jest zablokowana, ale gotowa do użycia. Nie wszystkie urządzenia można odłączyć od prądu, kiedy nie są używane. Ale najlepszym rozwiązaniem jest podłączenie wszystkich innych urządzeń do listwy zasilającej, która ma opcję wyłączenia. Po wyłączeniu jej możesz mieć pewność, że podłączone do niej sprzęty nie będą pobierać prądu, a ty zaoszczędzisz pieniądze.